Iwona Węgrowska ogłosiła bardzo smutną wiadomość, która dotknęła wszystkich miłośników Agnieszki Maciąg, zmarłej w niedzielę 27 listopada. Śmierć była dla wielu zaskoczeniem, a Iwona postanowiła wrócić do swojego męża Roberta Wolańskiego, aby kontynuować prowadzenie profilu na Instagramie jego zmarłej żony. Celem tej decyzji było umożliwienie przyjaciółkom Agnieszki przynajmniej częściowego przeżycia żalu. Agnieszka Maciąg, o której mowa, była nie tylko znaną modelką, ale także pisarką, która w swoim życiu zmagała się z wieloma przeciwnościami. Zmarła mając 56 lat, po długiej walce z nowotworem. Smutną informację o jej odejściu przekazał mąż, Robert Wolański, który od lat towarzyszył jej w drodze kariery. Agnieszka wyróżniała się w latach 90. jako ikona polskiego modelingu. Jej talent i wdzięk przyciągały uwagę, a z czasem zaczęła również pisać książki, blogować, inspirować wielu ludzi do prowadzenia zdrowego stylu życia i poszukiwania harmonii. Jej śmierć spowodowała w sieci ogromny wstrząs i, co zrozumiałe, falę emocji związanych z żalem po stracie utalentowanej artystki. Na profilu Iwony Węgrowskiej niedawno pojawił się nowy post, który nawiązywał do Roberta Wolańskiego. W opisie Iwona wyraziła swoje zaniepokojenie faktem, że mężczyzna nie daje sobie pozwolenia na przeżycie żalu po zmarłej żonie. Przyciągające uwagę było to, że Robert nadal publikuje posty poświęcone Agnieszce, co świadczy o jego trudnym procesu radzenia sobie z tą ogromną stratą. Fani Agnieszki wyrażają swoje wsparcie dla Roberta w tych trudnych chwilach. W komentarzach na profilu pojawiają się wzruszające słowa, które mają na celu podnieść na duchu męża pisarki i modelki. Wspólna pamięć o Agnieszce jest dla wielu formą kontynuacji jej dziedzictwa, które bez wątpienia była dla wielu inspiracją. Zaraz po jej śmierci w sieci pojawiły się kontrowersje i debaty na temat naturalnego procesu żalu. Niektórzy zwracają uwagę na nieodpartą potrzebę dzielenia się swoimi emocjami i tym samym umożliwienie innym przeżycie podobnych doświadczeń. Zachowanie Roberta i Iwony w tym czasie może być przykładem, jak ważna jest wspólnota w momentach największej straty. W każdym razie, śmierć Agnieszki Maciąg pozostawiła niewątpliwie trwały ślad, nie tylko w sercach najbliższych, ale również w sercach wielu tych, którzy mieli szansę ją poznać i inspirować się jej życiem oraz twórczością.